Witam serdecznie Państwa, jestem tajemny raper. Dzisiaj będzie kolejny odcinek 100 najpiękniejszych budowli świata. Mamy już subów 47, zbliżamy się do 50. Szczerze się cieszę. Na pewno moi fani już, którzy mam coraz ich więcej, też się cieszą. A to już jest odcinek siódmy. Dzisiaj powiem wam o fińskiej twierdze, która się znajduje w Finlandii. Finlandia jest bardzo daleko z Polski, jak wiecie. Znaczy w Europie jest ta Finlandia. Więc możecie tam pojechać. Więc zaczynamy. Odcinek siódmy. Słynna fińska twierdza została wzniesiona na sześciu wyspach archipelagu do 1912 roku, noszącego nazwę Viaporri, a dziś znanego jako Suomenlinna. Jej budowlę rozpoczęto w 1748 roku pod kierunkiem marszałka polnego hrabiego Augustina Archenfarda, wybitnego specjalisty w dziedzinie architektury wojskowej. Prace zajęły 40 lat, a ich efektem były ośmiokilometrowe mury obronne wyposażone w stanowiska dla 1300 dział. Potężne budowle przemyśle ukryte pośród skał, tak aby widziane z zewnątrz wydały się niewysokie i nie sprawiały groźnego wrażenia. Wiele z nich to architektoniczne majstersztyki naśladowane w późniejszych realizacjach. Twierdzę można zwiedzać, udając się na morską wycieczkę promem odpływającym z przystani Kauppatori w Helsinkach. To ostatnie słowo było takie trudne do przeczytania, ale cóż, youtuber też musi się czasami mylić. O, jeszcze mam jedną nową sprawę. Nie piszcie mojego imienia w komentarzach, bo tego nie życzę sobie. Bo nie chcę, żeby wiedzieli moi fani, jak mam na imię. Może kiedyś się Przedstawię w którymś tam filmie. Niektórzy moi fani mnie znają ze szkoły albo z mojego wyznania. Więc ci, że ten, który pisał moje imię, to wybaczam mu, ale proszę już tego nie robić, bo tego po prostu nie życzę, żeby ktoś wynajmał moje imię w innych fanom. Więc do zobaczenia Państwu. Pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę, dajcie suba i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia Państwu.